Ekspozycja właściwych informacji na stronie internetowej na temat Twojej firmy. O tym dzisiaj będzie traktował ten odcinek. Cześć, witaj jeszcze raz, z tej strony Michał Toczyski. Dzisiaj chciałem poruszyć, myślę, że dla mnie dość istotny temat. Myślę, że istotny temat dla wielu przedsiębiorców, dla wielu marketerów, dyrektorów marketingu. Dlatego, że dotyczyć będzie tego, w jaki sposób strona internetowa w ogóle jest skonstruowana i jakie informacje na tej stronie są zawarte. Dlaczego? Dlaczego w ogóle, w ogóle ten pomysł, skąd się to wzięło? Bardzo często mm, zdarza mi się taka sytuacja, że spotykam e, przedsiębiorcę, rozmawiamy o różnych tematach około biznesowych, marketingowych i główną, to główne założenie dotyczy tego, aby strona internetowa zawierała informacje na temat mojej firmy. Uważam, że to jest niewłaściwe założenie. Zacznijmy od tego, że ta strona jest dla kogoś. Za pomocą tej strony internetowej <laughs> chcesz otwierać oczy niedowiarkom, tak? Chcesz pokazać, że to nie jest ostatnie, na co cię stać. Za pomocą tej strony internetowej chcesz przedstawić we właściwy sposób swój biznes, swoją firmę i dotrzeć do tego odbiorcy. Ta strona internetowa nie jest dla ciebie. Ta strona internetowa nie ma podobać się tobie. Ta strona internetowa ma za zadanie sprzedać twoje usługi twoim klientom lub zachęcić ich do, do kontaktu, połączyć ich z odpowiednią osobą, albo ta strona ma zarekomendować dodanie produktu do koszyka, jeśli mówimy o sklepie internetowym czy platformie e-commerce. Jeśli będziemy mieli tylko założenie, że strona ma zawierać informacje w domyśle, że jeśli ktoś będzie chciał się dowiedzieć czegoś o mojej firmie, to sobie wejdzie i poczyta, to nie takie założenie powinniśmy przyjąć. A jakie? Przyjmijmy założenie zupełnie inne, że ta strona nie jest dla nas, tylko dla kogoś innego, że ta strona jest dla naszych docelowych odbiorców. Więc pytanie, czego oni chcą się dowiedzieć, o co oni cię pytają w rozmowach sprzedażowych, o co oni pytają twoich handlowców. Dobrze jest takie pytania sobie spisać, żeby to były realne pytania. Te pytania, które powtarzają się wielokrotnie, podkreśl. Zarekomenduj handlowcom, żeby oni też to podkreślili, żeby oni też to zanotowali. To nie chodzi o to, żebyś ty teraz sobie wyobraził, o co mogliby cię zapytać klienci, albo żebyś wypisał to tak, bo, bo tak ci się wydaje. Chodzi o takie informacje, które rzeczywiście padają w toku współpracy albo na początku, co może być tutaj dla tej osoby istotne, o co ona pyta. Jeśli to jest firma produkcyjna lub firma, która oferuje produkty w sklepie internetowym, no to to też ta osoba będzie zainteresowana jakimiś produktami bardziej lub mniej i różnymi cechami tych produktów i korzyściami, które z nich płyną. Jeśli to rozumiesz, jeśli rozumiesz twojego docelowego klienta, dużo łatwiej jest ci prowadzić cały marketing internetowy. Jeśli rozumiesz swojego docelowego klienta, łatwiej jest prowadzić ci biznes. To, co się nie sprawdza, to nie sprawdza się to, że ty sobie wyobrazisz, co ten klient docelowy mógłby mieć w głowie, czego on mógłby oczekiwać. Tak jak kiedyś się persony robiło. Kiedyś takie pierwsze założenia, jak o personach mówiło się w Polsce, to było tak, że zastanów się, o co pytają twoi klienci, albo zastanów się, kim są twoi docelowi klienci. A ja mówię, nie, nie zastanów się. Sprawdź, jeśli już masz jakąś historię firmy, to sprawdź sobie dwadzieścia procent najlepiej płacących klientów. Zazwyczaj w programach księgowych jest opcja, za pomocą której możesz posortować klientów po wartości łącznej zapłaconych faktur. Jesteś w stanie wyeksportować sobie kontrahentów, sortując ich po obrotach. Jesteś w stanie zobaczyć, którzy dali ci największy, największe obroty w firmie i to możesz zrobić prawdopodobnie od razu. Jeśli chodzi o zyski, to prawdopodobnie będzie to wymagało jakiejś bardziej zaawansowanej księgowości i przeliczenia tego, żeby posortować klientów po największych zyskach i marżach z nich, ale zacznijmy przynajmniej od sortowania tych klientów po obrotach. Jeśli ich wyeksportujesz z jakiegoś okresu, który Ciebie interesuje, im masz więcej danych, tym to może być krótszy okres. Po to, żeby można było zobaczyć, co jest powtarzalne, a nie ci się trafiło raz czy dwa. Tych klientów sobie eksportujesz łącznie z osobami kontaktowymi i potem w Excelu sumujesz sobie odpowiednie komórki i zaznaczasz, gdzie ta łączna wartość obrotów z tych klientów od góry zaczyna dobijać do osiemdziesięciu procent sprzedaży. Bardzo, bardzo często będzie to tak, że osiemdziesiąt procent klientów generuje ci dwadzieścia procent obrotów, a dwadzieścia procent górnych klientów generuje ci ich tych obrotów osiemdziesiąt. Czasami to będzie dziesięć do dziewięćdziesięciu, czasami inaczej. Nie ma to specjalnego znaczenia, raczej nie będzie to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Kiedy już masz te informacje, co możesz zrobić? Możesz zrobić sobie dwie analizy. Możesz wyciągnąć sobie jeszcze drugie dwadzieścia procent z dwudziestu procent najlepszych klientów, jeśli tych klientów masz odpowiednią liczbę. Czyli dwadzieścia procent razy dwadzieścia procent równa się cztery procent, co oznacza, że posortujesz sobie i wyciągniesz dane z czterech procent najlepiej płacących klientów. Czyli dojdź tam, gdzie klienci generują osiemdziesiąt razy osiemdziesiąt procent, czyli sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt cztery procent sprzedaży, tak? I teraz tak.
Hu. Koniec matematyki na początek, na ten moment. I co jeszcze możesz zrobić w tym momencie? Jeśli sobie już tych klientów posortujesz, sprawdź, kim oni są, jakie branże reprezentują, co to są za persony, w jaki sposób ci klienci do ciebie dotarli. Wypisz sobie ich w Excelu, wypisz sobie te branże. To nie chodzi o to, żeby zrobić to w głowie. Wypisz sobie branżę albo ogólnego rodzaju segmenty klientów, dlatego że zobacz, masz na przykład branżę bankowość i telekomunikacja. Teoretycznie dwie różne branże. W praktyce typ klienta jest dość podobny. Jest to klient bardzo masowy, do którego dociera się w określony sposób i bardzo podobny sposób. Jest to podobny rodzaj branży. Tak samo jak wiele firm, które świadczą usługi B dwa B, te firmy będą świadczyły te usługi w podobny sposób. Oczywiście jedna firma będzie firmą eventową, druga firma będzie agencją marketingową, trzecia firma będzie outsourcowała księgowość. Ale proces marketingu i sprzedaży jest raczej dość podobny. To znaczy trzeba dotrzeć do tego przedsiębiorcy, ten przedsiębiorca wypełnia formularz lub dzwoni do ciebie lub, lub wysyła maila, przychodzi na spotkanie albo odbywa rozmowę telefoniczną lub zdalną i wtedy na tej podstawie przedstawiasz tej osobie ofertę i ta osoba decyduje, czy będzie współpracowała z firmą, czy nie, i odbywa się ten proces sprzedaży. No to mogą być różne typy klientów, okay? Bo jeden raz dotrzesz do działu księgowego, innym razem do działu marketingowego, a innym razem do działu zakupów. Okay? To są różne grupy odbiorców, ale firmy mogą być podobne i to może być podobny segment. Oczywiście, mając pewną specjalizację, jesteś w stanie dowozić te usługi lepiej, z drugiej strony jesteś w stanie komunikować, że dowozisz te usługi lepiej, bo masz tę specjalizację albo jedną z kilku specjalizacji. I to też są informacje, które warto, żeby pojawiły się na twojej stronie internetowej. No i dobra, czyli masz już te persony, masz, masz te persony, to jest za dużo powiedziane. Masz już analizę taką wstępną, czyli tę tabelkę z klientami najlepszymi i wiesz, kim oni są, jak do ciebie dotarli. I sprawdzasz, co się najbardziej powtarza, co się najczęściej powtarza. Na tej podstawie możesz zobaczyć, że dane branże lub typy klientów pojawiają się najczęściej, dane typy osób lub stanowiska osób pojawiają się najczęściej. Wiesz, czy to są właściciele, prezesi zarządów, wspólnicy, czy w ogóle działy zakupów. I jak dział zakupów to kto? Specjalista, czy kto? Tak? Czy koordynator do spraw marketingu, szkoleń, H R, czy dyrektor do spraw finansów, tak? C F O. Na podstawie tych wszystkich informacji, kto jest twoim docelowym klientem, tworzysz sobie pewne podgrupy. I tutaj segregujesz sobie typy odbiorców dokładnie tak, jak chcesz.
I w momencie, kiedy już masz te persony, czym jest persona? Persona będzie opisaniem, kim dana osoba jest w kontekście danego segmentu, co lubi, czego nie lubi, co czyta, czego nie czyta, co ją interesuje, w jaki sposób do ciebie dotarła lub z jakich mediów korzysta, jakie ma stanowiska w firmie, co robi w wolnym czasie. Tak? To też może być cenna informacja, nawet z powodów biznesowych, o czym jak nie zapomnę, to powiem. No i co dalej? Masz tę grupę odbiorców. E, opisałeś ją i to jest twoja hipoteza. I teraz idziesz na rynek i sprawdzasz, czy jak dostosujesz sobie stronę internetową albo kilka stron internetowych do tych konkretnych grup odbiorców, czyli poinformujesz, że obsługujesz tę branżę księgową, transportową, logistyczną i pokażesz tam case'y, pokażesz twoją wiedzę lub statystyki lub jakieś informacje i korzyści konkretnie dla tych branż, konkretnie dla tych grup odbiorców, to strona będzie konwertowała ci znacząco lepiej. Zatem to, co potrzebujemy zrobić, tworząc, optymalizując czy modyfikując stronę internetową, to jest przejść z modelu, no, wydaje mi się, że na stronie powinny być takie informacje, do spojrzenia na tę stronę internetową oczami klienta, zastanowienie się, co on na tej stronie internetowej chciałby zobaczyć i kim jest ten on lub ona, abyś dokładnie wiedział, jak tę stronę możesz skonstruować, aby odpowiedzieć na jej potrzeby, na to, czego ta osoba szuka. I to jest podejście, do którego Cię zachęcam. Czy strona powinna być wielokrotnie złożona, jak niektóre moje zdania? Czy powinna być one-page'em, landing page'em? Hmm. Oczywiście zależy, ale najważniejsza jest odpowiedź, od czego zależy. Jeśli masz kampanie reklamowe typu pay-per-click, Google Ads, Facebook Ads, czy w ogóle całe Meta Ads łącznie z Instagramem, to wtedy nie musisz użytkownika kierować na stronę internetową. Możesz na stronę internetową swoją rozbudowaną. Możesz stworzyć różnego rodzaju landing page i te landing page porównywać pod kątem skuteczności i zobaczyć, że jak skierujesz ruch na jeden landing page i na drugi landing page proporcjonalnie, to będzie ten sam ruch tej samej jakości, to zobaczysz, który z nich ci bardziej konwertuje. I jeśli eksperymentujesz z landing page'ami, potrzebujesz też mieć pewne podejście, w jaki sposób będziesz eksperymentował, tak? Czyli jakby potrzebujesz mieć jakąś metodykę. Czyli na przykład, że tutaj komunikujemy niską cenę, a tutaj komunikujemy specjalizację branżową. Tutaj przedstawiamy komunikat emocjonalny, a tutaj przedstawiamy komunikat na zasadzie racjonalnych argumentów. Tutaj przedstawiamy komunikat typowo dla jakiegoś typu osobowości, a na drugim można dać komunikat do innego typu osobowości albo do większej liczby typów osobowości i tak dalej, i tak dalej. Możesz wymieniać zdjęcia, wymieniać nagłówki, wymieniać treści. Głównie chodzi o to, żeby to nie były zupełnie różne od siebie strony, na które jest zupełnie inny pomysł, ale żeby w jakiś sposób było to zaprojektowane, że wiesz, co sprawdzasz. Chodzi o to, żebyś na koniec tego eksperymentu, jeśli zobaczysz, że jeden z tych landing page'y konwertuje dwa razy lepiej, to żebyś mógł domyślić się, z czego to może wynikać. Potem to domyślenie się oczywiście też możesz weryfikować w praktyce. Natomiast nie chodzi o to, żebyś miał dwa landing page, które są zupełnie inaczej napisane, ale tak napisane, że kierujesz na nie ruch i właściwie nie wiesz, co spowodowało, że ten landing jest bardziej skuteczny, bo oba traktują o tym samym, w taki sam sposób. Dobrze jest weryfikować jeden element naraz. To już mówimy o eksperymentach związanych z landing page'ami. Natomiast masz też strony internetowe typowo firmowe. Strony internetowe, które są tą stroną główną, twoją wizytówką, które użytkownik może znaleźć w Google, to są strony, które zazwyczaj będą bardzo złożone. Po pierwsze dlatego, że one mogą dotrzeć do różnych typów odbiorców, różnych typów klientów bardzo często. Po drugie dlatego, że jeśli będziesz chciał lub chciała te strony pozycjonować, to potrzebujesz mieć na nich określoną, zazwyczaj dużą ilość tekstu. Tekstu lub wartości. To też może być wartość w postaci wideo, w postaci jakichś materiałów, podcastów, P D F-ów do pobrania i tak dalej. Natomiast wyobraź sobie taką sytuację. Masz landing page i masz stronę internetową, gdzie jest sto podstron. Konwertować. Być może ten landing page będzie bardziej, chociaż nie jest to takie, że na sto procent i zawsze. Ale jeśli masz jedną stronę internetową, na przykład landing page, i ten landing page byś jakimś cudem próbował pozycjonować, to załóżmy, że uda ci się go wypozycjonować cudem na dwie frazy kluczowe. Tutaj masz stronę internetową, która zawiera w sobie sto podstron. I tych sto podstron możesz pozycjonować wtedy na przykład na trzysta fraz kluczowych, dwieście, pięćset. Chodzi o to, że do każdej strony, czyli podstrony, przypisujesz odpowiednie frazy kluczowe, które się nie dublują, czyli nie masz tej samej frazy na różnych podstronach, dlatego żeby to się kanibalizowało. I im masz więcej podstron, tym więcej tematów możesz wypozycjonować, tym więcej fraz możesz wypozycjonować. Dlatego to jest bardzo dobre rozwiązanie, jeśli jesteś w stanie dostarczyć odpowiednią ilość wartościowych treści, a jednocześnie tak zaprojektować samą stronę, aby użytkownik się w tym nie pogubił, aby strona wyglądała na prostą, wyglądała na przejrzystą, aby użytkownik mógł się w niej odnaleźć, ale jednocześnie, żeby ta strona była wartościowa I przedstawiała odpowiednią ilość podstron. I masz więcej podstron, więcej produktów. Z różnych stron piszesz o tych produktach. Masz różne artykuły w blogu, masz różne pytania i odpowiedzi użytkowników, na przykład F A Q. Możesz mieć specjalizację branżową, jak wspomniałem, czyli pokazanie, że specjalizujecie się w tych, tych branżach, tak? Tych branży może być, mogą być dwie, może być ich dziesięć, może być jedna, ale pokazujesz tę specjalizację branżową i wtedy dla każdą specjalizację branżową jesteś w stanie pozycjonować oddzielnie. Czego nie mógłbyś robić, gdybyś tych specjalizacji branżowych, em, no nie miał, tak? Jeśli masz kancelarię prawniczą, która dociera do klientów z branży budowlanej, no to rzeczywiście dobrze jest to opisać, przedstawić jakąś podstronę tą specjalizacyjną. Jeśli docierasz do różnych typów klientów, przedstaw te różne specjalizacje. Jak skonstruować stronę główną? Strona główna jest najważniejszą podstroną czy stroną w obrębie całej witryny. Co to w praktyce oznacza? Ja lubię traktować stronę główną jako taki spis treści, że na stronie głównej znajdziesz taki list wprowadzający, informacje wprowadzające, gdzie się znalazłeś, czego tutaj szukasz, jak możemy spełnić twoje oczekiwania. To też jest takie miejsce, gdzie użytkownik trafia i ma się utwierdzić w przekonaniu, że trafił do właściwej strony, więc możesz zacząć sekcją z informacją, jakie problemy lub jakie potrzeby klient potrzebuje zaspokoić, jakie problemy chce rozwiązać i na jakie problemy odpowiadasz i dla jakich firm, dla jakich branż albo dla jakich klientów indywidualnych. Na początku potwierdzasz użytkownika, że jest we właściwym miejscu. Potem dajesz call to action, czyli przycisk zachęcający do kontaktu. Chodzi o to, żeby ten przycisk był od razu na stronie głównej i od razu na pierwszym ekranie bez przewijania, bez względu na to, czy ten ekran jest duży, czy jest mały, czy jest wielkim ekranem H D, takim na monitorze stacjonarnym, czy jest ekranem laptopa, to jeszcze jakiegoś takiego mini. Testujesz to na różnych ekranach oczywiście. Dalej em, przedstawiasz na przykład, jakie firmy ci zaufały, albo jacy klienci indywidualni ci zaufali, więc logotypy, referencje, testimoniale, czyli referencje, najlepiej w ogóle jeszcze ze zdjęciami i tak dalej, tak? Czy case studies, tego typu rzeczy przedstawiasz na stronie internetowej. Specjalizację możesz przedstawić dalej, przedstawić niżej i albo właśnie przedstawiasz specjalizację, albo przedstawiasz produkty lub usługi. W ogóle dobrze jest jednak, powiedziałem o tej kolejności, ale dobrze jest jednak pokazać, czym się firma zajmuje, trochę wyżej niż potwierdzenie referencji, case studies i tak dalej. Bo najpierw ja potrzebuję się utwierdzić w przekonaniu, że jak wszedłem na stronę jakiejś firmy lub do sklepu internetowego, to znajdę tam to, czego szukam.
I dlatego dobrze jest tam pokazać kategorie produktów i usług, pewne jakieś zbiory tego, co my robimy. Jeśli masz sto usług, nie musisz podlinkowywać każdej z nich. Możesz pogrupować je na trzy, dziewięć kategorii, tyle ile sobie życzysz, po to, żeby użytkownikowi łatwiej było na tej stronie się odnaleźć. Hmm, przejdźmy niżej. Tam możesz też pokazać dane kontaktowe, z kim można się skontaktować. Możesz też wskazać konkretne produkty, jeśli masz sklep internetowy. Na slajdzie głównym, czyli na samej górze, też możesz pokazać po potwierdzeniu, że użytkownik jest we właściwym miejscu, we właściwym czasie, możesz przewinąć mu slajd i wskazać mu promocję. Te promocje można pokazać też poniżej. I strona główna jest taką stroną, żeby użytkownik ogólnie wiedział, czym się zajmuje twoja firma, twój biznes, twoja organizacja i był w stanie trafić do kontaktu już z pewną informacją, że okej, dobra, to jest spółka księgowa, oni robią obsługę podmiotów kapitałowych albo obsługę spółek z o o, no to w takim razie wyślę im zapytanie. Nie muszę wchodzić od razu w usługę pod tytułem spółka z o o czy księgowanie spółki z o o i tak dalej, dlatego że już strona główna upewniła mnie w przekonaniu, że jestem we właściwym miejscu. Jeśli nie mam czasu się z tym zapoznawać, no to wtedy wyślę zapytanie już na tej podstawie. Najgorzej jest zrobić taką stronę, gdzie właściwie wchodzisz na tę stronę i nie wiesz, czym ta firma się zajmuje. Dbamy o najwyższą jakość naszych klientów, tworzymy najlepsze technologie, dostarczamy super usługi, nasze produkty zostały wyróżnione gazelą biznesu i tak dalej, i tak dalej. Ale czym się firma zajmuje, o tym już w firmie zapomniało się napisać. Takie, takie firmy i takie strony internetowe pewnie też obserwujesz. To jest takie podejście do tego, jak taką stronę konstruować. Oczywiście mógłbym teraz jeszcze opowiadać o wszystkich podstronach, jak to podzielić. Trochę też to zajawiłem, ale myślę, że sedno tego mojego przekazu wybrzmiało, że strona nie jest dla ciebie, strona jest dla docelowego klienta, ma on odnaleźć się na tej witrynie. To wystarczy. To wystarczy, żeby twoja witryna reprezentowała twoją markę lepiej niż marki konkurencyjne. Załóżmy, że użytkownik trafia na twoją stronę, załóżmy, że to będzie ta kancelaria prawnicza, kancelaria prawna dla branży informatycznej. To jeśli użytkownik trafia do ciebie z takiej frazy, bo wiesz, że te frazy masz wypozycjonowane, to wtedy Wyszukaj sobie kon- swoich konkurentów. Zobacz, kto jest przed tobą i kto jest za tobą. Kto jest przed tobą zarówno jako no, ta reklama, czyli Google Ads, i kto jest przed i za tobą w tym marketingu organicznym, czyli pozycjonowaniu. Jak otworzysz sobie ich strony internetowe i otworzysz sobie tych dziesięć podstron, to możesz wypisać sobie, co te firmy robią lepiej od ciebie. Jak te strony internetowe lepiej wyglądają od twojej. Co jest ciekawszego u nich, co jest bardziej trafiającego do takiego odbiorcy. I porównaj to ze swoją stroną internetową. Jeśli nie robisz tego z porównaniem albo porównujesz się do niewłaściwych firm, których użytkownik w ogóle nie widzi, bo one się nie pojawiają na twoje, na odpowiednie wyniki wyszukiwania, jakby dużo tracisz. Dlaczego dużo tracisz? Z bardzo prostego powodu. Użytkownik widzi inne strony, że mogą być na przykład bardziej atrakcyjne od twojej i ty płacisz za to pozycjonowanie. Płacisz za te Google Adsy, płacisz za różnego rodzaju inne usługi remarketingowe, cokolwiek. Ale co z tego, jeśli twoja strona nie sprzedaje twojej firmy tak, jakby mogła lub tak, jak sprzedaje to konkurencja? Użytkownik będzie wysyłał zapytania do wszystkich firm, które znajdzie? Wszystkich nie. Będzie musiał wybrać. Wyślę może do pierwszych pięciu, dziesięciu, do jednej, a może twoją pominie, a może wyślę właśnie do twojej. A może stworzysz sobie trzy strony internetowe. I tak jak firmy tłumaczeniowe, z którymi kiedyś e, współpracowałem, też możesz mieć kilka podstron i, do, i otrzymywać zapytania od tego samego klienta, który wysyła do twoich trzech firm. To samo zapytanie. I co to de facto oznacza? No to wtedy oznacza, że tych dwóch innych konkurentów mniej masz na karku, tak? Czyli jakby ta, ta osoba wysłała o te dwa zapytania mniej do, do twoich konkurentów, czyli że konkurujesz sam ze sobą. Jeśli masz trzy strony internetowe, trzy różne marki, otrzymujesz to samo zapytanie na różne adresy e-mail i od tego samego klienta, no to w ten sposób jesteś w stanie zwielokrotnić szanse na wybranie twojej oferty. To myślę, że są takie najciekawsze informacje i podejście takie, którym chciałem się podzielić. Dzięki serdeczne za wysłuchanie tego odcinka podcastu. Słyszymy się już w kolejnym. Cześć, Michał Toczyski, Scorise.